Kruszwil opublikował nagranie ze sparingu kamerzysty. Pokazał również część swojego treningu, a kamerzysta sam się skompromitował. Tu macie ostatnie pięćdziesiąt subskrypcji, bardzo wam dziękuję. Jeśli chcesz się tutaj znaleźć, to po prostu zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem, zostaw łapkę w górę, no i zaczynajmy. Zacznijmy sobie od tego, jak kamerzysta się sam skompromitował, ponieważ prawdopodobnie tylko udawał pijanego, ale i tak wygląda to bardzo żałośnie.
Maruś, e, powiem ci szczerze, że przyszedłem dzisiaj na matę, bo tak naprawdę, no obsrałem się ciebie. Kung fu szkielet mnie rozdoli, boję się tego, naprawdę się boję tego, e, dlatego przyszedłem na matę potrenować. Zaraz zobaczysz, jak wygląda mój trening na ciebie. E, będzie naprawdę mocny i naprawdę bój się, k***a, bo jak ci wykuję takiego luja na łeb, to, to zdechniesz po prostu. Tak ciebie k***a, jadę, bo pijacz, k***a. Tak, k***a, zajebisty Maruś. Mm. Mm.
I ta część story została usunięta z jego Instagrama, nie wiem dlaczego, a story, które nie zostało usunięte, zobaczycie właśnie teraz i moim zdaniem, że robi z siebie jeszcze większą żenadę niż wcześniej.
Runda druga. Luźna hulanka w parterze. Kruży idę kurwa po siebie. W parterze nie ma szans. Ale są chuj, ten kurwa. Ale to on kurwa.
Nie wiem, ten człowiek chyba już nie ma żadnych granic przyzwoitości, ponieważ takie zachowanie normalnie można nazwać patologicznym. Dla kontrastu zobaczmy sobie teraz mały urywek z treningu Kruszwila. Dla osób, które się na tym znają, proszę napiszcie mi w komentarzu, czy Marek to dobrze robi i czy po prostu ma szansę jakiekolwiek z kamerzystą. Kruszwil jak obiecał, tak zrobił, czyli opublikował nagranie ze sparingu kamerzysty. Niestety zamazana osoba nie chce pokazywać się obok zakłamanego kamerzysty, wagę mieli taką samą i ta osoba trenuje od miesiąca. Ogólnie byle kto może z***ać kamerzyście. Znaczy, moi drodzy, powiem wam tak, jest to zaledwie kilka sekund nagrania, kamerzysta tak naprawdę żadnego ciosu tutaj nie zadał, więc myślę, że tutaj nie mamy czego oceniać. I tutaj mi nie chodzi o to, czy bronię, czy nie bronię kamerzysty, aczkolwiek przez kilka sekund filmiku nie możemy zobaczyć, jak wyglądał cały sparring. A na przykład w poprzedniej albo dalszej części nagrania mogło być zdecydowanie więcej rzeczy na korzyść kamerzysty. Jak dla mnie zbyt krótkie nagranie, aby można było je analizować. Drogi widzu, właśnie do Ciebie mówię, jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to proszę Cię, zrób to, ponieważ tutaj pojawiają się newsy ze świata YouTube'a. Także jeśli Cię interesuje taki temat, to subskrybuj. Oraz na sam koniec wypowiedź Marka na temat story kamerzysty.
No to jednak kamerzysta się troszeczkę przestraszył, bo wczoraj nam mówił, że on nie będzie trenował aż do samej walki, a jednak y, dzisiaj widzimy go na macie. E, A wątpię, że chciałoby mu się tam jechać kilkanaście kilometrów, żeby nagrać tylko i wyłącznie to, że pije. Ale oczywiście życzę mu powodzenia, no ale musisz jeszcze troszeczkę przycisnąć, jak chcesz mieć chociaż najmniejsze szanse. Ale życzę powodzenia. Wszystkiego dobrego.
Więc moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, strzelcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Do następnego filmu. Siemanko!